Decyzję o wprowadzeniu rabatów na okres wakacyjny od 30 czerwca jako pierwszy podjął Orlen. Kierowcy posiadający kartę stałego klienta mogą zaoszczędzić 30 groszy na litrze, a jeżeli ktoś ma kartę dużej rodziny, to 40. Chociaż jest tutaj pewien haczyk. Chodzi o 4 tankowania w miesiącu, do maksymalnie 50 litrów.
Normalna kiełbasa wyborcza. Tam nie wierzę w żadne jakieś tam ruchy, bo to paliwo powinno zawsze być dużo tańsze, jak jest.
To jest tragedia dla narodu polskiego, żeby w polskiej firmie ktoś sterował z góry. Obajtek i Kaczyński.
To kiełbasa wyborcza.
Przez wakacje dadzą mniej, a po wakacjach będzie więcej.
Teraz wybory się zbliżają, także jakieś takie zagrywki ze strony polityków są często spotykane. I myślimy, chcą mieć wpływ na wynik wyborów takimi rzeczami.
I tak też prognozują eksperci. Według portalu e-Petrol kierowcy nie powinni przyzwyczajać się do bardziej korzystnych cen. Co więcej, promocja nie wpłynie na rynek paliwowy w Polsce, bo rabat będzie udzielany przy kasie. Hurtowe ceny pozostaną bez zmian.
Nie spodziewam się, żeby to zostało potraktowane jako jakaś taka długoterminowa forma promocyjna, aczkolwiek no, życie nas zaskakuje czasami, może ktoś stwierdzi, że warto jakąś taką formę tej promocji robić, natomiast myślę, że te 30 groszy to jest jednak dość dużo i no, chyba aż tak daleko to nie pójdzie, żeby z tego udało się zrobić jakąś stałą formę takiej dla klienta lojalnego formę rabatu.
Ale wakacyjną jak najbardziej. Po decyzji Orlenu już wiadomo, że do promocji na bardzo podobnych zasadach przyłączyły się kolejne koncerny BP, Circle K, Amic, a na dniach swoje propozycje mają przedstawić także Shell oraz Moja.